Serdecznie witamy was bardzo, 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 bardzo gorąco, można by powiedzieć, bo mimo tego, że słońce za chmury zaszło, to i tak jest porno i duszno. W składzie kapeli Agatka, siostrzyczka moja ukochano, urodno jak żodno, szwagry sie bijo, byłoby szwagrōw, ale bez flaszki nikt nie przychodzą lepij. Agatka, no, porę lot już gro na skrzypcach, zaczyno w sumie tak dopiyro z kapelōm, patrząc na to, jak my zaczynali z braciszkiem od 90. roku. Agatka dopiyro doszła do nas jakoś tak w 2000 chyba koło siódmego, ósmego. No ale worto było wziōńć jã do kapeli, bo na skrzypeckach przygrywo, urodōm, co? Mówi tak: „Tomciu”, na mnie godo, „co nie dogrōm, to dowyglōndōm”. No i tak jest. Ale radzi se dobrze na skrzypeckach Agatka. Łukaszek na saksie przygrywo. Łukaszek, ôpowiym wōm później ô Łukaszu historyjõ, jak to z nim było, z tą rurą. Wujek Grzesiu, wujek Grzesiu jest z nami od kiedy pamiętam, na bębenku wywijo. Chyba tutaj rocznikowo będzie nojstarszy z nos, ale nojsympatyczniejszy. No i jo, Tomek na akordeonie, witamy was bardzo, bardzo serdecznie. Poleckę, poleckę ôpowiym wōm, jak to z tym muzykowaniem w naszej rodzinie było, a dzioło sie naprawdę, naprawdę dużo. Zapraszamy oczywiście do tańca na ten parkiet przepiękny, ładny, tutaj na trawce będzie wygodnie tańczyć. Już pierwszą parę widzieliśmy, tutaj znajome twarze. No nic po moim godaniu, gromy poleckę.